Cześć, witam na kolejnym unboxingu. Mam, jak widzicie, tutaj dwie paczuszki plus jeszcze jedną. No i jeszcze jakiś malutki gratisik, bo prawdę mówiąc zapomniałam, bo przyszła jeszcze taka jedna paczka i tam były dwie mangi. Miały być poprzednim razem, ale zapomniałam, ale to się odwlecze, to nie uciecze. Ok, zaczynamy od prenumeraty. Myślę, że się domyślacie. Ok. Tak, to jest tutaj kolejny alchemik. Mamy już czwarty tom. Oj, chyba poleciały te magnesiki, tak mi się wydaje, bo słyszałam jakiś dźwięk. No może mi się wydawało. Powinny być magnesy. Poszukam za chwilę. Ok. A tak wygląda. Już mam zamówione ile się dało, czyli do siódmego. Chyba już kurczę do przyszłego roku, <laughs> tak powiem. A może nie. O. Tak się prezentuje tomik. Jest, mam wrażenie, troszeczkę cieńszy. Dobra. To jest raz. Ale powinno być jakiś gratis, ale chyba mi spadł. <laughs> Chyba za paczkę. Albo... A, widzę. <laughs> Tak, za paczkę, ale z drugiej strony. O, taki jest gratisik, magnesik. Właśnie słyszałam go, ale nie widziałam, gdzie poleciał. Dobra. Tutaj jest paczka od Waneko. I co zamówiłam? No, jeśli jesteście domyślni, to tutaj się można już domyślać. Jest to pakiecik 5 tomów Vampire Knight. I powiem tak, dawno, dawno temu to czytałam. Pamiętam, że tak średnio mi to podchodziło, ale stwierdziłam, że nie czytałam tego, koleżanka zdążyła się tego pozbyć, a ja to tak czytałam, ale chyba nie całe, więc stwierdziłam, że sobie poprzypominam, bo widzę, że też ta moja ulubiona folia. Ach. Nie wiem, co oni tak lubią w to pakować. Czy jest na pewno plus, że to się nie przemieszcza, ale są też minusy. Okej. Co ja tu mam? Różne jakieś gratisiki. A. Także mamy tutaj reedycję tomów 1.5. Przeczytam, zobaczę, jeżeli w miarę mi się spodoba, to wezmę następne. Nie wiem, czy jest nowe tłumaczenie, czy jest stare, ale wydaje mi się, że z tego, co mówili, nic z tym nie zrobili, tylko po prostu wydali jeszcze raz, także nie ma żadnych poprawek, jak chociażby chyba w GTO są poprawki. Tu mam jakieś takie, tak powiem, reklamówki, do tego zakładki. O, takie. Okej. I tutaj oczywiście ciąg dalszy tomików, już je wyciągnę. O, tutaj drugi tom.
Piąty. <laughs> Jak widzicie, nie mają kolorowych stron. O. Okej. Swego czasu ta manga chodziła bardzo drogo. Pamiętam, że niektórzy ją sprzedawali z dobrym zyskiem. A teraz są. Prawdę mówiąc, wolałabym, żeby Waneko miało po prostu w całej ofercie wszystko, ale nie wiem, może do tego w jakimś tam momencie dojdą, że będzie wszystko możliwe. Nie mówię, że w każdej chwili, ale żeby były po prostu te dodruki, no bo wiadomo, że jeżeli ktoś zaczyna, że tak powiem, mangi czytać później, no to trudno, żeby miał mangi, które wyszły 20 lat temu. Okej. No i teraz duża paczuszka z gildii. O. Jeszcze tam pisałam, nie wiem, czy wszyscy to widzieli, pewnie nie, na społeczności, że ma wyjść artbook z Czarodziejki z Księżyca Nowy. I pierwsze się bardzo ucieszyłam, ale potem się okazało, znaczy pewnie i tak go kupię, ale potem się okazało, że jest no, podejrzanie tani, co już trochę mnie zaniepokoiło. Potem się jeszcze okazało, że jest 750 prac w tym artbooku. No to super, tylko że na 200 kartek. A to oznacza, że to będzie 2-3 rysunki na jedną po prostu kartkę, więc nie wiem, na ile będą zmniejszone, czy będą jakieś na dużą. Wychodzi to już 14 kwietnia, więc dosyć blisko i nie wiem, kiedy będą możliwości zakupu przez normalne CD Japan, przez Proxy. Cena nie jest wysoka, bo gdzieś koło 100 zł, wiadomo, z przesyłką przede wszystkim wyjdzie ze 180, ale trochę się boję o ten artbook. Szkoda, że nie mogą wydać, że tak to nazwę, po prostu reedycji starych. Okej. Dobra, no to mamy tutaj dwie paczusie i zaczniemy je sobie otwierać. Oczywiście już następną paczkę klecę, bo to tak zawsze jest. <laughs> Mangi wychodzą teraz, kurczę, aż za dużo ich wychodzi. Ostatnio się zastanawiałam, czy jest jakaś seria, z której mogłabym zrezygnować. I kurczę, przynajmniej z tych, co kupuję, to wszystko mi się <laughs> podoba i jakoś ciężko. Dobra. Tak to otwieramy. Będzie łatwiej. A, już widzicie trochę. Dobra. Pierwsze manga z Egmontu. O, tu już widzę, że mąż zagląda. Jest to Batman. Nie brałam tej mangi o tym Jokerze, bo nie wiem, wydawała mi się dziwna, może się mylę, ale ta stwierdziłam, że biorę, bo ma ładną okładkę. Zobaczymy. Jak się mężowi spodoba, to mu kupię drugi tom. Co dalej? <laughs> Niech śmierć nas rozdzieli, tom czwarty. Jak na razie, jak czytam, dalej mi się podoba, także jest spoko tytuł. Trochę szalony, trochę nieprzewidywalny i bardzo dobrze, bo To jest plus, że coś jest nieprzewidywalne. Znowu miałam ten sam sen. Tu się troszeczkę boję otwierać, więc pokażę coś może tylko z początku, bo tutaj już mogą być pewne spoilery, bo to już ostatni tomik. Okej. Na kocią łapę tomik drugi. Bardzo mi się spodobała ta manga, jest ciepła, urocza, z kotkiem. Znowu troszeczkę cieńsza, no ale co zrobimy? Szczęśliwie na gildii te mangi są taniej, ale no wiadomo. I tak są droższe niż gdyby była tańsza, prawda? Bo jest tam minus 30%, więc gdyby była tańsza, to by na gildii też była tańsza. <laughs> Ale przynajmniej nie kosztują tyle. Okej, ósmy tom, Moja Gwiazda. Coś czytałam na necie, że coś się wydarzyło, ale nie chciałam sobie spoilerować w tych najnowszych rozdziałach. Chyba coś związanego, nie wiem, z siostrą. Nie chcę skłamać, ale troszeczkę się zaczęłam bać. Wiem, że się coś ludziom nie podobało i się burzyli, ale nie mam pojęcia, o co chodzi. Okej, kontra duety z zaświatów. Troszeczkę się tu widzę wymięły. No ale co zrobić? W ogóle cała okładka tak wygląda, jakby przejechała przez jakąś prasę, bo taka jest tutaj faktura przejechana. Przede wszystkim są dość cienkie. Wydaje mi się, że znowu, że pierwszy tom na pewno był grubszy, a ten jest jakiś taki cienki, a cena zostaje bez zmian, czyli 31,50. Okej, no co zrobić? Wszystko drożeje, mangi też, bo papier drogi. <laughs> Co tu dalej? Czwarty tom Hirano i Kagiura. Chyba jesteśmy w tej chwili na równi albo prawie na równi z Japonią. To jedna z tych mang, co podoba mi się bardziej seria poboczna, czyli właśnie Hirano i Kagiura, a nie Sasaki Miyano zupełnie mi się nie <laughs> podobają. Tutaj czwarty tom Znaki naszych uczuć. Brakuje tutaj tych kolorowych stron, byłoby fajne. O, tak wygląda tomik. Moim zdaniem uroczy tytuł. Ludzie, którzy podobno się w nim doszukują jakiegoś, no nie wiem, że główny bohater jest zły tak naprawdę, to nie wiem, trochę to dla mnie dziwne, no ale może mają rację, może w 20. tomie okaże się to jakiś morderca. Tak, na pewno. Okej, Yakuza w fartuszku, tom 9. <laughs> Cudownie. Cudowny sweterek różowy, szkoda, że jeszcze nie z gruszką. Okej, tutaj jak widać, jak ma przecudne ma te swoje miny. Nasz ulubiony Yakuza.
Uwielbiam tutaj ten humor, jest dostatecznie absurdalny. Hanako, Duch ze szkolnej toalety, tom już 17. Myślę, że nie chciałam teraz skłamać, chyba 19 i tam jeszcze któryś tom były znowu tomami, w których były to edycje limitowane. Jestem ciekawa, czy znowu dostaniemy edycje limitowane w Polsce. Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy. Okay. Śnieżny chłopak i cool dziewczyna, tomik już 8. Dalej super śliczne okładeczki. Dalej piękna kreska. Jedna z tych mang, które powiem, raz, że słodki romans, a dwa, no po prostu są prześliczne. Dla samej kreski warto kupić. O, Lato, kiedy umarł Hikaru. Również fajny tytuł, taki trochę niepokojący. O, jakoś nie trafiła, to może popatrzę. A, fajnie wygląda. <laughs> Pierwszym jakoś mi się ubzdurało, że będą tylko właśnie jako taka trylogia, że 3 tomy, ale wydaje mi się, że tego jednak będzie więcej, bo to jest chyba w trakcie tworzenia. Co tu dalej? Tokyo Aliens, który mamy tomik 4. A, to tylko szczęśliwie folia. Zobaczmy, co jest pod okładką. Wiecie, wiecie. <laughs> Co tak wyskakiwać z kasy. Trochę inny typ. Tutaj pod tymi okładeczkami są zawsze zabawne rzeczy. Dobra. No i teraz jeszcze druga paka, ale nim druga paka, to żebym znowu nie zapomniała, w międzyczasie kupiłam Dragon Balla, tom 3. A, z tej sagi oczywiście. W międzyczasie, jak wiemy, zmarł autor, niestety. No i tak, tutaj druga manga, która przyszła mi w międzyczasie, to było The Angel, tom pierwszy. Kupiłam go dlatego, bo był tani. <laughs> Nie oszukujmy się, była jakaś promocja na Gildii, kosztował chyba 36 zł, a tak normalnie kosztuje 54, więc się skusiłam, bo ciągle mnie kusiły te okładki, bo są po prostu prześliczne. Oprócz okładek mamy tutaj plakacik i jeszcze tutaj są, prawda, kolorowe strony. Przeczytałam, będzie z tego recenzja. Czy mi się podobało? Dowiecie się z recenzji. Ok? I teraz druga paczuszka. A. Już myślę, widzicie co nieco. A. Dobra. Jakoś mi to tym razem tak...
Dobra, poradzimy sobie. O, pierwsze co to jest, to nie do końca manga, znaczy manga też wyszła w Polsce, Another, tylko z JPF-u. Tak wygląda. No i jest to, tak przypuszczam, że light novela, chociaż tu to bardziej wygląda jak książka. Chyba nie ma żadnych obrazków. Żadnych. Ani jednego? No ani jednego. I na podstawie właśnie tej light noveli czy książki powstała manga Another. Była taka całkiem fajna, więc stwierdziłam, że chętnie poznam pierwowzór. Co dalej? Pochikuro, drugi tomik. Zabawna manga o tym, jak, prawda, tutaj pan chciał ją zjeść, a potem jednak zmienił zdanie. Ale inni dalej chcą ją zjeść, bo w końcu są demonami, a podobno zjedzenie człowieka daje super moce i tak dalej. No ale pani świetnie gotuje, więc po co ją zjadać, jak gotuje lepsze rzeczy. <laughs> W skrócie. Grzesznicy Lazurowej Otchłani. Znowu z ładną okładeczką. O, taką błyszczącą, ale przyznam, że te okładki są jakieś bardzo delikatne, ciągle się im coś dzieje. Na przykład na tej tutaj widać, że są jakieś kropeczki i to nie wynika tutaj po prostu z tego, jak jest wysłane czy cokolwiek, tylko raczej z procesu produkcji. O. Przecudna kreska. O. Dalej może nie będę szła, żeby nie było jakichś spoilerów. Prześliczna, naprawdę prześliczna kreska. No i taka opowieść, prawda, o syrenkach. Jeśli ktoś lubi syrenki, to powinien się zainteresować. Niebieskie pudełko, tomik trzeci. Mamy fajny romans. A Spy and Family. Myślę, że już wiecie, chyba od 25 albo 26 kwietnia będzie już film. Na pewno w Heliosie i chyba jeszcze w Cinema City nie słyszałam, ale może się jeszcze to zmieni. Natomiast na pewno w Heliosie będzie film nowy z Spy and Family. Co to za piękne czasy. O, jaka słodka. Kiedyś, kurczę, anime w kinie, to byśmy chyba się popłakali ze wzruszenia. Teraz, kurczę, anime w kinie, no szok. Także szczęśliwie o nas nie zapomnieli. Hunter x Hunter, tom już 7. O. <laughs> Autor. Ciekawe. A, czy się uda chociaż jeden tomik narysować, nim u nas wyjdą wszystkie. Jujutsu Kaisen, tom już 18. Myśmy tutaj nie trafili jakoś strasznie z jakimś spoilerem. Staram się nie trafiać, bo to, co robią w internecie z każdą, kurczę, popularną serią, mnie po prostu doprowadza troszeczkę do szału, bo po prostu wszystko spoilerują. Okej, co tu dalej? Nana, tom 4. O, Świetny tytuł, jeśli jeszcze nie czytacie, to przeczytajcie i oglądnijcie, jak chcecie moją recenzję, bo jeden z lepszych moim zdaniem tytułów, które się obecnie ukazują. No i jeszcze jeden świetny tytuł, <laughs> Zapiski zielarki, to już 10. Tu jestem na bieżąco, nadrobiłam wszystko z anime, jestem prawie na bieżąco. O, to jest ta karta, którą JG dodawało. Ja się nie skusiłam, bo w porównaniu do Gildii, tylko po to, żeby mieć właśnie kartę z tą grafiką, a tak podejrzewałam, że będzie to tu w środku, to trzeba było wydać prawie dwie dychy drożej. Nie wiem, jak to jest, ale w porównaniu do Gildii, bo sama manga kosztuje 32, na Gildii, nie chcę teraz skłamać, kosztuje ile, <laughs> ale chyba, nie wiem, koło 25 zł, może mniej nawet. A jeżeli kupi się na JG, no to trzeba dopłacić jeszcze raz, że okładkowa plus przesyłka i tak dalej. Wyszło gdzieś koło 4 tych, więc stwierdziłam, że no ładna karta, ale no nie jest mi wybitnie potrzebna do szczęścia i tak później tylko będzie gdzieś leżeć, więc pal licho. Idziemy, żeby było więcej mang. Za dwie dychy to jest następna manga, nie? Okej, no także takie poczyniłam zakupy. Myślę, że takie dosyć spore. <laughs> Jak to ja. A niedługo już festiwal mangowy, więc jeszcze coś przyjdzie. Także dajcie mi znać, co Wam się tutaj z tego podoba, co też kupiliście, albo co ja nie kupiłam, a wyszło niedawno. O, tutaj tak nieładnie wygląda. O, tak wygląda ładnie. No i do następnego spotkania, a że na wszelki wypadek życzę Wam zdrowych, wesołych świąt, bo na pewno będą jeszcze filmiki, ale nie wiem do końca, kiedy je nagram, więc jakby co, zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i żeby Wam zajączek przyniósł jak najwięcej mang. Dzięki, cześć!